Siemanko, mamy poniedziałek, słuchajcie, miałem wyjechać właśnie w trasę. Dzisiaj jest dokładnie dwudziestego piątego marca. No i niestety mamy jakiegoś pecha ostatniego na poduszki. Przy wyjeździe z parkingu, jak spuściłem tylko ręczny, strzeliła poducha. Uszkodziła przy tym delikatnie zacisk. No i co? I fura uziemiona na warsztacie. Przy okazji oczywiście, jak już będzie zrobiony zacisk z jednej strony, to już tak chciałem zajrzeć do hamulców, jak pamiętacie z poprzedniego odcinku, więc zrobimy yy, tarczę i okładziny na jednej osi środkowej, bo to na środkowej wystrzeliło. No i cóż. No i dobra. Ja już jestem rozpakowany w samochodzie, ale biorę sobie tylko laptopa, tu mam przygotowanego. Tutaj widzicie torby, wszystko leży. Mamy godzinę którą dzisiaj? ósma czterdzieści cztery. No cóż. No pech, kurwa, pech. No i co, ja już w domu. Przyjechałem taksóweczką, tak, taksóweczką z ekspresu. W chałupie zimno, ja się śmieję, ale jest pusta lodówka, wiecie. Trzy tygodnie miało nie być, więc jest wszystko posprzątane. Teraz mam zostać do jutra, muszę sobie zrobić jakieś zakupy. Tu jeszcze są pozostałości po moich urodzinach, baloniki, tutaj krawacik taki miałem, taki o, także takie trzy sekundy przechwalania się. No i zobaczcie, to jest po prostu moja duma, nie? Jak w tym momencie wygląda mój słupek z alkoholem. Zobaczcie. To, to jest normalnie na bogato, nie? Jak będziecie, będziecie chcieli, to śmiało wbijajcie. Dla każdego alkoholu wystarczy. O, taką dostałem apteczkę. Pierwszej pomocy, czterystu latka. Tu mam mnóstwo kartek. Zdjęcie z kartką z kalendarza z osiemdziesiątego czwartego roku. Kurde. Powiem wam, że naprawdę miałem świetną imprezę. Bardzo mi się podobało. Bardzo fajnie się bawiłem. E, przebrali mnie za Bobasa. Stąd też takie tutaj, o, zabaweczki dla dzieci. Zresztą zobaczycie sobie na zdjęciu, pokażę wam, jak wyglądam jako Bobas. Gdzieś tutaj wam pokażę. E, I co? I dostałem e, mnóstwo fajnych prezentów, troszeczkę kasy zebrałem, e, dostałem e, voucher na lot balonem z Bydgoszczy do Torunia, dostałem voucher na strzelnicę, a z kolei Marta rozwaliła system, po prostu powaliła mnie na kolana, bo Marta na moje urodziny, co prawda dopiero w październiku, ale zabiera mnie do Tunezji. Czajcie? Poważnie, nie?
Powaga. Że w październiku będzie vlog z Tunezji. Z Tunezji. Teraz się ubieram, bo mam w sumie od Marty samochód pożyczony, a ona kończy pracę o piętnastej, a mamy czternastą piętnaście. Więc jadę po nią do pracy, po drodze chyba coś zjem. E, później pojadę zobaczyć, czy już jest fura moja ogarnięta, bo już tam około siedemnastej mieli skończyć. Przyprowadzę sobie go tutaj bliżej. I co? I co? I... I do domku wykąpać się, ogarnąć, spać. I jutro rano ruszam, bo mam tą samą robotę. Mianowicie ładujemy płytę w Szczecinku. Mam być tam jutro na dziewiątą, więc o szóstej wyjedziemy, o piątej trzeba wstać. Jest co robić, no. Kurs nie jest daleki, sześćset kilometrów. No ale dzień w dupie, niestety. Tak wygląda transport, nie można niczego planować, więc pamiętajcie, w transporcie nie planujemy. Lecimy. Zatankowany. Tankowałem pierwszy raz na stacji EcoTank w Bysławiu. Bysław to jest taka miejscowość na trasie Świecie Tuchola. Mm. Dla tych, którzy oczywiście nie wiedzą. Muszę powiedzieć, że ta stacja się mega zmieniła. Ona była kiedyś taka, no taka nijaka, teraz kulturka, kulturka. Tarcze zmienione, klocki zmienione, dwie poduszki wymienione, mm, zregenerowane dwa zaciski.
Po sześciuset metrach trzymaj się lewej strony.
I teraz tylko czekać na, na wyrok, czyli na fakturę. Oczywiście powiem wam, ile mnie to kosztowało. E, sukcesywnie co zjazd będziemy robili kolejną oś.
Po czterystu metrach trzymaj się lewej strony.
E, nie wiem, czy na wszystkich osiach będziemy zmieniać tarczę, bo to po prostu będzie według pomiarów. Jeżeli tarcza będzie się nadawała tylko i wyłącznie do wymiany, to będzie wymieniona. Jeżeli będzie sens ją przetoczyć i założyć na kolejne klocki, no to będzie przetoczona i założona po raz kolejny. Wydaje mi się, że jest szansa na takie przetoczenie tylko i wyłącznie na tej pierwszej osi, która częściej była w górze swego czasu i ona może wskazywać najmniejsze oznaki zniszczenia.
Trzymaj się lewej strony.
Yy, co jeszcze chciałem powiedzieć? Obiecałem wam w poprzednim filmiku, że powiem wam, jakie przebiegi zrobiły moje samochody w tamtej trasie, bo trasa była niekompletna, więc jeżeli chodzi o D A F a,
Jedź dwadzieścia dwa, Aleja Jana Pawła drugiego, przez czterdzieści kilometrów.
D A F wyjechał czwartego marca, wrócił dwudziestego marca rano i zrobił przebieg sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów. Natomiast Scania wyjechała siódmego e, marca, wróciła dwudziestego drugiego marca i zrobiła sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt, z tego co pamiętam, kilometrów w tym czasie. Ale też jest taki pewien pozytyw z tego wszystkiego, ponieważ e, odkąd jeżdżę ja i Jacek z powrotem razem, ja wy, wiecie, bez przerwy, ja ruszyłem dziewiętnastego lutego, zjechałem jakoś tam na początku marca, potem była przesiadka, pojechał Jacek. To w tym czasie łącznie, w tym takim wiecie, no miesiąc w sumie wyszedł, od dziewiętnastego do dziewiętnastego można powiedzieć, to D A F zrobił jedenaście tysięcy dziewięćset kilometrów. To już jest światełko w tunelu, więc... No niestety, jeżeli chodzi o Scanię, to wiadomo, że to jest system szesnaście na pięć mojego kierowcy, więc to wszystko zależy, ten przebieg miesięczny od tego, jak mu się ten system ułoży. Jeżeli te pięć dni dwa razy w miesiącu wystąpi, no to ten przebieg będzie mniejszy, bo wiadomo, możemy zacząć, że ma pięć dni wolnego, potem szesnaście dni jeździ, potem znowu pięć dni wolnego i mamy już dwadzieścia sześć dni z miesiąca, tak? A może być tak, że on po prostu zaczyna miesiąc szesnaście dni w pracy, pięć dni wolnego, yy, i dziesięć dni w pracy. No to tutaj jest różnica pięciu dni, tak? Jest, to jest sporo. No zobaczymy, bo właśnie kwiecień jest takim miesiącem, gdzie e, zarówno D A F, jak i Scania będą w tych swoich najlepszych okresach. W sumie D A F to i tak nie będzie gasł, ale Scania właśnie będzie tak, że będzie tylko pięć dni stała. Zobaczymy, jakie te przebiegi będą za kwiecień. Oczywiście o tym wszystkim sobie pogadamy na koniec kwietnia. Zostało mi sześćdziesiąt siedem kilometrów do Szczecinka. Ładujemy płytę. Awizacja na dziewiątą, będziemy o ósmej dwadzieścia siedem według e, TomToma. I z tym lecimy. Krótki strzał taki do Meyenburga, to jest tak troszeczkę nad Berlinem, w stronę Hamburga. Rzucamy tam jutro z rana i zobaczymy, czym nas życie jutro poczęstuje. Bo na razie jest mglisto i, i tak do dupy trochę. Niestety nie udało nam się osiągnąć naszego założonego celu, czyli dwadzieścia tysięcy subskrypcji na czterdzieste urodziny. Urodziny minęły, ale w dalszym ciągu, drogi widzu, droga widzko, możecie zostawiać subskrypcję, jeżeli wam moje materiały się podobają, jeżeli oglądacie je na bieżąco, a jeszcze tego nie zrobiliście, zostawcie suba. Dla mnie jest to mega motywacja, mega wsparcie, mega kop do kolejnych działań, do kolejnych materiałów, do montowania, przygotowywania materiałów specjalnie dla was. Zapraszam was również na swój Instagram, gdzie bardzo często publikuję różne zdjęcia, nie tylko z trasy, też z życia prywatnego, gdzie w bardzo łatwy sposób można złapać ze mną kontakt poprzez komentarze czy poprzez wiadomości prywatne na Instagramie, jak i na Facebooku, więc zapraszam was na Instagram Wojtyła Transport i już nie przeszkadzam, życzę miłego dalszego oglądania.
Jestem już porejestrowany. Jakby ktoś był tutaj w tym Kronospanie w Szczecinku po raz pierwszy, tak jak ja, to pamiętajcie, żeby zabrać ze sobą dowody rejestracyjne, dowód osobisty i z tym idziemy się meldować do biura. No ja już mam od razu wjazd, tam się trochę zmartwiłem, bo chłopak przede mną stał niby trzy godziny, przyszedł się zarejestrować, powiedzieli mu, że nie ma płyty, towar nie gotowy. Trochę lipa, u mnie towar gotowy, więc idziemy ładować. Naczepa, pasy, narożniki, wszystko przygotowane, jestem trzeci w kolejce załadunku i idzie to w miarę sprawnie, wjazd był szybciutko. Załadunek też widzę, że się gość nie obija, tym wózkiem tu wstawia, daje radę, wiesz, przerzucać na, na momencie pasy z narożnikami. Będzie chyba dobrze. Załadujemy to, pospinamy i ogień daleko nie ma. Nie wiem, tam czterysta stąd chyba nawet nie będzie. Dojedziemy dzisiaj do samego końca chyba, bo ja generalnie znam miejscówkę. Tam jest fajny parking przed firmą. Stale tam z prysznicem, z tego co pamiętam. Cisza, spokój na uboczu. Taki jest plan. A stąd jak wyjadę jeszcze sam sobie tutaj obok jest Biedronka, zrobię sobie zakupy, bo nie kupiłem wszystkiego, co chciałem. Kurwa. Dobrze będzie. No i, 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 i poładowane. dwadzieścia dziewięć paczek ładowane. Teraz idziemy zrobić sobie zdjęcie na czepie otwartej. Dokumenty i wyjazd. Mamy już godzinę jedenastą, więc ponad dwie godziny już tutaj jestem. A to już jest dużo. To już przeciąganie sprawy troszeczkę. <clears throat> Jestem w Meyenburgu. Mamy już środę dzisiaj. Środę. Wczoraj Polacy awansowali na Euro po takim meczu, że miałem pójść wczoraj szybko spać, bo byłem troszeczkę potyrany, a się okazało, że oglądałem mecz do końca, czyli mecz, dogrywkę i rzuty karne. Ale potem zasnąłem tak od ręki. Byłem się już zarejestrować, po siódmej trzydzieści chyba byłem się zarejestrować, jak otworzyli tutaj to biuro. Jak widzieliście, dostałem pager i, i czekamy z mapką na rampę czterdzieści siedem, będę się podstawiał. Więc rozładunek będzie z rampy, trzeba będzie tam porozpinać te pasy przed rampą, ale to nie jest tam żaden problem. Co potem jeszcze nie wiem. Tak jakoś mi chodzi po głowie, że spedytor czeka, poluje na to, żeby to załadować właśnie tutaj. Może mu się to uda. No i chyba będziemy uciekać w stronę Francji, bo tylko we Francji można jechać w piątek. No chyba że zrobimy jakiś przerzut Niemcy, Niemcy ze środy na czwartek i wtedy czwartek załadujemy coś tam na, na jakąś Francję, żeby pojechać czwartek, piątek i, i no i weekend trzeba nie przestać. I chyba też w poniedziałek trzeba nie przestać. Nie wiem, jak to jest właśnie z tymi świętami. Różnie jest chyba, różnie. W poniedziałek też chyba nie musieli przestać.
Tak średnio najeżdża. Nie zapowiada się jakoś rewelacyjnie ten początek wyjazdu. Przez święta oczywiście. Scania planowo powinna ruszyć w czwartek. Najprawdopodobniej kierowca pojedzie załadować samochód w piątek, wróci do domu i ruszy dopiero w poniedziałek. Jakoś tak bardzo wcześnie rano, żeby przed zakazem dolecieć do granicy i potem po zakazie polecieć sobie dalej. Takie mamy wstępne plany z MacTransem. Zobaczymy, jak to się wszystko poukłada, bo planować to można wszystko, a potem wychodzi, o, tak jest w transporcie. A w tym momencie co? Biorę sobie telefon, nóżki do góry, zrobię sobie herbatkę, bo troszeczkę mnie główka boli. Czekamy. Stoję już pod rampą, mimo że jeszcze pager nie dzwonił. Okazało się, słuchajcie, że pager nie działa. Przyszedł pukać mi w drzwi tutaj pracownik magazynu. Eee, mówi, podjeżdżaj. Mówi, pager, a ja pokazuję, pager nie działa. A on mówi, o, szajse, kaput. No jest to, godzina dziewiąta. Zrzucają. No piętnaście minut mam pasy pozdejmowane, narożniki pochowane, e, pasy powieszone na deskach, więc e, nic im tam nie przeszkadza w tym, żeby szybciutko zdjąć. Wózek jeździ, co chwileczkę słyszę, więc piętnaście minut obstawiam będzie po robocie. No i rozładowane. Poszło. Tak myślałem, szybciutko. Teraz deski układamy na naczepę i na parking. Do dalszych planów brak. Jeszcze taki sznurek przyda się, nie wiem do czego, ale się na pewno przyda. No i wyjeżdżamy. Dostałem taki żeton, tu się wyrzuca go na bramie, tutaj za chwilę wam pokażę. Tak, żeby brama się otworzyła. Nie każdy może to wiedzieć, bo nie każdy coś takiego widział, nie każdy jest kierowcą zawodowym. No i tutaj sobie wrzucacie żetonik, który dostaliście. Pyk. O, patrz, że jest jakaś taka miejscóweczka też by mógł stanąć, nie? Tam na tym placyku też byłoby spoko. Ogólnie to jest fajny parking taki, wiesz, na weekend, nie? Jest taki ala dzikus. Nie jest co prawda prysznic taki automatyczny, taki kabinowy jak na stacjach, na tych parkingach bezstacjowych. E, ale jest cisza, mega cisza, mega spokój, w miarę czysto, więc jak tak stanąć na przykład na dwa auta z kimś, kogo się, wiesz, zna. Bardzo fajnie, tutaj do miasteczka jest blisko, można się przejść, pospacerować. Widziałem, że jest jakiś kebab, jakaś pizza, no kurde, tu mógłby być naprawdę sympatyczny weekend spędzony. Mam nadzieję, że ja już nie będę stał dzisiaj, kurde. Do końca weekendu. Co myślisz? Nie, nie będę stał. Zresztą MacTrans się, mam nadzieję, postara i nie pozwoli mi tu stać.
Plan był lecieć na Włochy, ale lecimy na Francję. Znaczy plan był taki, żeby na Włochy w piątek przerzucić na Francję. A jedziemy jeden, sześć, osiem. No i Rupin miejscowość. I stamtąd idziemy dziewięćset do, do Francji. I... O kurde. O kurde. Ej, coś się stało z moją nawigacją. Co jest grane? Dobra, żyję. Nie wiem, co się wydarzyło. I dobrze.
Przybędziesz do celu o jedenastej trzydzieści cztery.
No i potem lecimy do Francji. dziewięćset kilometrów ładownych. I potem się jeszcze, mam nadzieję, czymś przerzucimy, tak żeby przez weekend jak najwięcej ujechać. I zobaczymy, jak to wyjdzie. No i kolejna robota, ja już jestem przygotowany, a jakże. Tadam! Fura rozbrojona na dwie strony. Ładować będziemy drewno. Podobno bardzo długie, bo miałem zrobić dużo miejsca, zobaczymy. No i tak to wygląda, takie długie. Coś mega długie. trzynaście i pół metra, czyli zostaje dziesięć centymetrów zapasu w sumie. No grubo. Zobaczcie to, tu jest gruba akcja. Zobaczcie, jak wygląda. No tutaj operator musi być naprawdę mega, nie? Ale chyba mu się to uda. O, jebanie. Jest tutaj taka jedna, nie wiem, czy widzicie, na sztorc. Ona jest szersza tam bardziej z przodu. Żeby nie było, że to jest szpara. No kozak. Poładowane i jadę. dziewięćset kilometrów wyszło, już zostało osiemset sześćdziesiąt sześć, bo troszeczkę ujechałem. Byłem tak mokry po tym spinaniu, że musiałem się cały przebrać, łącznie z bielizną i ze skarpetkami, wszystko było mokre. Pospinane, dwanaście pasów zapięte. Trochę się naskakałem, na szczęście dali mi drabinę taką długą. No i lecimy. Plan jest taki, żeby to jutro zdjąć, więc jest co robić. Mamy piętnastą. No do dwudziestej pierwszej planuję jechać, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Oczywiście to jest tylko transport, więc z dystansem.
No i cóż, ja już wyspany. Tak, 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 bo mam dzisiaj już czwartek, już jestem wyspany po śniadanku i muszę wam powiedzieć, że wjechałem na dość nietypowy parking dwadzieścia kilometrów przed Frankfurtem. Wydaje mi się, że kierowcy się tego parkingu trochę boją, bo na tym parkingu jest szlaban, ale to nie jest parking płatny. Generalnie chodzi o to, że podjeżdżacie pod szlaban, tam jest taki monitorek, na którym jest bardzo przejrzyście napisane i narysowane, że to jest bezpłatny parking. E, w każdym razie podjeżdżacie, wybieracie swój język, określacie pauzę, jaką będziecie robić na tym parkingu, a komputer generuje wam miejscówkę, dokładne miejsce, w którym macie stanąć, gdzie w tym czasie nie będziecie nikomu przeszkadzać. Mało tego, jest takie rozróżnienie, wiecie, na chłodnie, które pracują, na chłodnie, które nie pracują, na samochody ze zwierzętami i na zwykłe transporty, więc naprawdę fajne. No i generuje wam się taki bilecik. E, ja zdecydowałem, że będę stał dziewięć godzin piętnaście minut, bo wiecie, to może być różnie, więc dziewięć piętnaście. Do ósmej piętnaście stoję. No i mi komputer wy-, wytypował rząd czterdziesty trzeci. Mało tego, jest taka mapka, tutaj narysowana, taka widzicie, gdzie jest ten rząd. I ja dokładnie tak stoję. Na samym łuczku. To tu jest chyba gdzieś z przodu napisane czterdzieści trzy. Nie widać, bo chyba ja na tym stoję generalnie. Ale o, tu jest czterdzieści dwa, czyli tu jest czterdzieści trzy, tak? No jest to mega sprytny parking, słuchajcie. I wiem, że już takich parkingów w Niemczech jest więcej. Można może zostawić jeden drugiego, tak jak na przykład tutaj ten busik zastawił, yy, ten, te kontenery z Flauma. Bo wiadomo, że busik odjedzie wcześniej. Kontenery odjadą później. Kurde, no to jest mega genialne. I wiem, że tych parkingów jest więcej, więc nie bójcie się, podjeżdżajcie. Nawet jakby był płatny, a nie chcecie płacić, to przy zrobieniu kółka, oberka przez cały parking, to to się nie płaci, tylko skasujecie bilecik, skanujecie go, tam jest zawsze jest czterdzieści pięć minut pierwsze wolne od opłat, więc nie ma się czego bać. Wjeżdżajcie, sprawdzajcie, a to jest naprawdę fajny pomysł. Wczoraj zrobiłem swój plan, czyli zostawiłem sobie tyle kilometrów, że dzisiaj na cztery i pół powinienem dojechać. Ale i tak wydaje mi się, że będzie problem, żeby dziś cokolwiek załadować, dlatego wczoraj sobie przestudiowałem wszystkie informacje na temat Francji. Eee, czy piątek jest dniem, dniem pracującym, czy też nie. I generalnie jeden departament, departamenty to takie, nie wiem, powiaty, województwa, coś tego typu we Francji. Tylko jeden departament ma wolne w piątek od pracy. Jest to departament najbliższy granicy z Niemcami. Mm, na my jakoś Mozilla, coś takiego, nie pamiętam dokładnie nazwy, nie chcę tutaj przekręcić. No tam gdzie ja jadę, to prawdopodobnie jest normalnie dzień pracujący, więc jak nie załaduję dzisiaj, to załaduję jutro. Jeszcze cały piątek przyjadę, no niestety potem będę... E, muszę w sumie sprawdzić, czy w sobotę mogę jechać, czy nie mogę jechać. Ale na pewno niedzielę i poniedziałek będę koczował, bo tak niestety wychodzi z systemu. Dobrze. Rozpoczęta robota. Trzecia minuta na motkach mija, więc zbieramy się, ruszamy. Przed nami trzysta dwadzieścia dwa kilometry. Dojechałem.
Teraz druga strona, rozpiąć pasy, pozwijać, pozdejmować narożniki i gotowe. No i ja jestem gotowy. Więc jest spoko. Ta strona jest gotowa. Pasy zdjęte, narożniki zdjęte, oprócz tego jednego tam, bo nie mogę sięgnąć. Chyba tylko tego jednego. Pasy pozwijane, ułożone do skrzynki, więc profesjonalna robota. Rozładowane, ale niestety były straty. Gość mi urwał ten uchwyt, na dole go dopiero co przynitowałem. Mało tego, wkurwiłem się, bo on już pojechał. Ja tu składam i tak patrzę. A tu leży drabina, przecież ona była umocowana do drzwi na uchwyty, które też wyrwał. Mało tego, wydziałał mi tę uszczelkę, którą właśnie będę próbował wcisnąć z powrotem w rowek. Więc znalazł się patałach jakich mało. I tylko mi narobił kurwa roboty i nerwów. A ja jestem mega cierpliwym człowiekiem do takich rzeczy. Więc kurwa jest grubo. No z grubsza porobiłem. Uszczelkę udało mi się wcisnąć w drzwi z powrotem. Jak już się zatrzymamy, to um, przynituję na nowo ten uchwyt na, na drabinę. Muszę ułożyć jeszcze gumy, te maty antypoślizgowe z naczepy, bo przy Amazonie, a jedziemy ładować Amazona jutro. E, nie powinno ich być na naczepie, bo oni się tam wtedy burzą. Trzeba je pościągać. E, I cóż, zostało sto sześćdziesiąt pięć kilometrów podlotu. Będziemy jechać całą trasę taką landóweczką, calusieńką trasę taką landóweczką. Podobno jest przejezdna dla ciężarowych. E, nie przeszkadza mi to, jeżeli sobie będziemy tak jechać spokojniutko siedem pięć osiemdziesiąt. Jadę na pusto, podniesiona ośka, więc to jest raczej ekonomiczna jazda. Ale mam nadzieję, że nie wyjdzie nic po drodze typu wiadukt, typu zakaz przez jakąś wioskę, wioseczkę. Przepraszam, czy jakieś inne nieporozumienie na drodze. I co? No i plan jest wstępnie taki ustalony przez mojego spedytora, że jutro ładujemy kruciaka. Takiego kruciaczka. sto czterdzieści kilometrów ładownych chyba tylko jest.
E, go zrzucamy i wtedy mam na pusto jak najbliżej Krefeld się yy, kierować. I w niedzielę, w niedzielę, co ja gadam, w sobotę będziemy ładowali gdzieś tam koło Krefeld albo w Krefeld Amazona gdzieś dalej. Taki jest wstępnie plan. Co z tego wyjdzie, zobaczymy w trakcie. No to zlecenie na tego kurczaka już mam w S M S-ie, więc jakby klepnięte. No, no dzisiaj już jestem generalnie wypompowany, nie wiem dlaczego. Ła-, rozładunek zszedł mega długo, prawie dwie godziny. Męczył się gość. Nie potrafił operować tym, tym takim wózkiem z tymi widłami takimi z boku, wiecie. Yy, no jednym słowem, cienias był w robocie. No pobijał mi i tu drzwi, i tu drabina, tu ten uchwyt, no, no kompletnie bez pomysłu to robił. No i zeszło się jak się zeszło. Grunt rozładowane. Nie było ofiar w ludziach. To też jest ważne przy takich sytuacjach, naprawdę. No i, i tak się tutaj wszystko jakoś powoli układa. Też dla tych, którzy za chwilę to skomentują, o Boże, ten święta w trasie, bo już widzę, że takie poruszenie jest na Facebooku. Słuchajcie, to jest moja firma. Mojej firmie się ostatnio nie wiedzie najlepiej, więc trzeba zacisnąć pasa. Oprócz tego te samochody muszą jeździć. Nie mogę sobie pozwolić na jakiś przestój dwóch tygodni w tym momencie i mówię to uczciwie, więc nie kryję się z wami z niczym. E, też jeżeli jest taka sytuacja, to wymaga to tego, żeby ciężko pracować, żeby się poświęcać, no i to właśnie też czynię. E, kierowca zarówno jeden, jak i drugi święta spędza w domu. Ja zdecydowałem, że jadę w trasę, więc pojechałem w trasę. Co tutaj wiele gadać? No to jest moje życie, moja firma, moje decyzje. I, i nikt nie musi się z nimi zgadzać. Oczywiście może mieć swoje zdanie, ale czy krytyka tu jest potrzebna? No nie, no po prostu, no nie. O, dobra, takie walcie łąki umajone.